Zamarł ruch pociągów na trasie Zagórz-Jasło. Czy to koniec kolei w tej części Podkarpacia?
Wszystko, panie, zaniedbać, cały nasz trud, tyluletniej pracy, panie, tyluletniej pracy, tylu ludzi, proszę pana.
Dramatu w służbie zdrowia ciąg dalszy, mniejszy o ponad milion złotych kontrakt z N F Z może mieć dramatyczne skutki dla sanockiego szpitala.
Ja się uczyłem po to, żeby ratować życie ludzkie i ratować pacjentów, a nie żeby komuś odmawiać przyjęcia.
Zmiany w kierownictwie Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Sanoku. Prorektor Marek Paluch zrezygnował ze swojej funkcji. Pod koniec serwisu odwiedzimy radosną szkołę. Dramat na kolei. Wraz z początkiem roku zamarł ruch pociągów na trasie Zagórz-Jasło i Zagórz-Łupków. Powód jak zwykle ten sam – brak pieniędzy. Do połączeń kolejowych na Podkarpaciu dopłaca marszałek województwa. Nie podpisał on jednak umowy ze spółką Przewozy Regionalne, a ta zawiesiła pociągi.
Zostają, na kolej zostają, na przewozy regionalne zostają przeznaczone pewne kwoty pieniężne i w tych kwotach pieniężnych po prostu wykonywać, należy wykonywać przewozy. A jeżeli jest to spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to musi się po prostu zbilansować, nie można jej po prostu przekroczyć. No tak się po prostu stało, że, że tych pieniędzy najprawdopodobniej jest ma-, za mało i dlatego doszło po prostu do y, zawieszenia y, w chwili obecnej, czyli od pierwszego stycznia na dwóch odcinkach.
Samorząd województwa odpiera zarzuty. Jego zdaniem połączenia na zawieszonych trasach są nieopłacalne. Do kilometra trasy Zagórz-Jasło trzeba dopłacić siedemnaście złotych, a na trasie Zagórz-Łupków ponad trzydzieści.
Samorząd województwa bardzo chciał mieć możliwość przeanalizowania tego, co tworzy w spółce Przewozy Regionalne tak wysokie koszty eksploatacji i w jaki sposób te koszty eksploatacji na poszczególnych trasach można by było obniżyć. Niestety, mimo kilkukrotnego zwracania się do zarządu spółki Przewozy Regionalne, stawała bardzo nieugięte stanowisko wobec możliwości obniżenia swoich stawek, co pozwoliłoby nam na prowadzenie przewozów regionalnych na terenie całego regionu.
Ostatecznie samorząd nie dogadał się jednak ze spółką Przewozy Regionalne i teraz dworce na trasie Zagórz-Jasło świecą pustkami. Pod znakiem zapytania stoi też los stupięćdziesięcioosobowej załogi, która na razie wylądowała na przymusowych urlopach. Cała sytuacja niepokoi mieszkańców gminy Zagórz.
Nie dbają o, o Bieszczady nasze. A do Bieszczad te ludzie też przyjeżdżają i przydałoby się to.
No bardzo nam przykro z tego powodu, dlatego że mieszkańcy tracą bardzo dużo na tym. Po prostu ten region nasz upada.
To jest duży błąd. Dlatego, że tyle co włożone tu było i jeszcze no powinni pociągi chodzić. No jest dobre tory są i wszystko.
Przepracowałem na kolei ponad czterdzieści lat. I były czasy różne, ciężkie. Po wojnie, proszę pana, nie było nic. Podkładu nie było, szyn nie było. Budowaliśmy tą kolej, wie pan, w wielkim trudzie. Aby ta kolej funkcjonowała w tym, w tym pięknym terenie, bo tak, taka prawda jest, te panowie jest. To jest teren turystyczny i dla tego regionu, i dla, dla Polski nawet, wie pan. To było, to była kolej, gdzie miała dwa przejścia, przejścia z, z Ukrainą, ze Słowacją i ludzie byli zadowoleni, ludzie pracowali, proszę pana. I jakoś państwo na to korzystało. A teraz raptem, proszę pana, nic się nie opłaca.
W sprawie połączeń kolejowych interweniowały już władze gminy, powiatu i ościennych samorządów.
Jako samorządowcy tutaj wspólnie, bo już po, jesteśmy po spotkaniach z samorządowcami, wspólnie będziemy monitorować dalej, między innymi do Urzędu Marszałkowskiego, do władz centralnych.
Póki co pociągi nie jeżdżą. Jest jeszcze światełko w tunelu, bo Urząd Marszałkowski planuje rozpisać kolejny przetarg na przewozy regionalne. Kiedy zostanie rozstrzygnięty, na razie nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że na remonty infrastruktury kolejowej w regionalnym programie operacyjnym Zarząd Województwa zapisał prawie pięćdziesiąt milionów euro. Część z tych pieniędzy ma pójść na trasę Jasło-Zagórz. Sanocki szpital w finansowych tarapatach. Narodowy Fundusz Zdrowia jest winny placówce ponad pięć milionów złotych za lata dwa tysiące ósmy i dwa tysiące dziewiąty. Dyrektor obawia się o przyszłość, ponieważ kontrakt na rok dwa tysiące dziesiąty jest niższy o ponad milion dwieście tysięcy złotych w porównaniu do lat ubiegłych.
Sytuacja jest krańcowo trudna z tego względu, że kolejny rok mamy problemy ze sfinansowaniem leczenia osób realnie chorujących w naszym powiecie. I to jest podstawowa, to podstawowy problem, że kontrakt, który zawieramy z Narodowym Funduszem Zdrowia, nie wystarcza na leczenie wszystkich pacjentów. Po prostu brakuje środków na leczenie części chorych.
Dyrekcja zapewnia, że żaden pacjent, który potrzebuje pomocy, nie zostanie odesłany z kwitkiem. Ludzie doceniają wysiłki personelu szpitala, jednak z niepokojem patrzą na to, co dzieje się w polskiej służbie zdrowia.
No, obawiam się oczywiście, że jeżeli nie podpiszą z Funduszem Zdrowia sanockie szpitale porozumienia, no to wielu pacjentów się obawia.
Myślę, że to jest nierealne.
Wydaje mi się, że one będą przyjmować pacjentów mimo wszystko.
Cały czas pracujemy i skład na składki dajemy. Gdzie są nasze te pieniądze? To powinni myśmy być przyjęte, powinny być lekarze zadowolone, pacjenci zadowolone, żeby mieli gdzie położyć się i, i konkretnie się leczyć.
To jest niemożliwe, żeby, żeby już rząd nie pomógł temu szpitalowi.
Nie ma już żadnej nadziei na lepsze.
Niski kontrakt zaproponowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia martwi również lekarzy. Pieniędzy już brakuje i nie wyobrażają oni sobie sytuacji, gdyby miało być ich jeszcze mniej. O wstrzymaniu przyjęć nawet nie chcą myśleć.
Nie wiem, czy z punktu widzenia moralnego, ludzkiego, ktoś by podjął decyzję o zamknięciu szpitala i o zamknięciu oddziału. Nie wiem. Ja pod taką decyzję bym się w ogóle nie podpisał. Dla mnie to jest coś szokującego i coś, z czym ja się zgodzić nie mogę. Całe swoje lekarskie życie poświęciłem temu, żeby rozbudowywać i dążyć do tego, żeby była kardiologia, kardiologia, żeby w Bieszczadach był ośrodek z prawdziwego zdarzenia. Ja z taką decyzją się nie mogę zgodzić.
Nie od dziś wiadomo, że podkarpackie szpitale traktowane są po macoszemu w porównaniu do innych placówek w Polsce. Roczna kwota przeznaczona przez Narodowy Fundusz Zdrowia na jednego pacjenta wynosi u nas tysiąc dwieście trzydzieści złotych. To najmniej w całym kraju. W innych regionach jest ona o dwieście złotych wyższa. Ta różnica pomnożona przez dwumilionową populację Podkarpacia daje kwotę czterystu milionów złotych, za którą szpitale mogłyby już nieźle prosperować.
Pracujemy w trybie całodobowym i niestety problem funkcjonowania polega na tym, że Narodowy Fundusz Zdrowia nie płaci za wszystkich pacjentów, którzy ze względu na swój stan zdrowia, na potrzebę leczenia trafiają do nas.
Jeśli sytuacja się nie zmieni, czeka nas prawdziwy dramat w służbie zdrowia. Już dziś przez ciągły brak pieniędzy często pacjentom pozostaje tylko modlitwa o cud.